Witam serdecznie. W tym odcinku zajmiemy się tematem pożyczki w AASA. Omówimy sobie wady i zalety wzięcia chwilówki w tej firmie pożyczkowej. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów oferty, to pragnę Was poinformować, że w opisie mojego filmu znajdziecie link, po którego kliknięciu przejdziecie do szczegółów pożyczki AASA i będziecie mogli złożyć tam wniosek, jeżeli oczywiście ostatecznie zdecydujecie się na pożyczenie pieniędzy. Przejdźmy zatem do podstawowych warunków dotyczących AASA. Biorąc chwilówkę u tego pożyczkodawcy, możemy wziąć ją w kwocie od 2000 do 10 000 złotych. Pieniądze możemy pożyczyć na okres od 12 do 24 miesięcy. Oczywiście pożyczki mogą być brane na dowolny cel. Jeżeli potrzebujesz zakupić auto, wyremontować swoje mieszkanie, czy po prostu zorganizować jakieś święta, to jak najbardziej tego typu pożyczka może być brana pod uwagę. Oczywiście AASA oferuje także pożyczki dla firm. Natomiast pożyczkami dla firm zajmiemy się w nieco innej recenzji. Tutaj skoncentruję się wyłącznie na ofercie indywidualnej. Wracając zatem do szczegółów oferty, warto jest zauważyć, kto jest w stanie wziąć pożyczkę w AASA. O chwilówkę w tej firmie pożyczkowej starać się może osoba, która ma obywatelstwo polskie i ma stałe miejsce zamieszkania w tym kraju. Dodatkowo osoba taka musi spełniać pewne wymagania dotyczące wieku. Musi mieć minimum 20 lat i maks 80 lat. Dodatkowo powinieneś posiadać stały dochód i nie powinieneś mieć problemów ze spłatą wcześniejszych pożyczek. Jeżeli wpis o tobie widnieje w różnych bazach takich jak BIK, BIK czy KRD, no to możesz mieć spory problem z otrzymaniem pożyczki w AASA, ponieważ pożyczkodawca stawia głównie na sprawdzonych klientów, którzy odpowiedzialnie podchodzą do pożyczania pieniędzy. Dodatkowo biorąc pożyczkę w AASA, musisz mieć zdolność do wykonywania czynności prawnych. To by były takie główne warunki, które musisz spełnić, chcąc wziąć chwilówkę u tego pożyczkodawcy. Przyjrzyjmy się teraz zatem wadom AASA. Tutaj wymienić można przede wszystkim rzeczy związane z kryterium wiekowym. Tak jak wcześniej wspomniałem, mamy tutaj od 20 do 80 lat takie kryterium wiekowe, które uniemożliwia niektórym osobom po prostu otrzymanie chwilówki. AASA nie oferuje także promocji dla nowych klientów. Nie znalazłem u nich opcji pierwsza pożyczka za darmo, czyli tak zwana pożyczka, która umożliwia spłatę wyłącznie tylu pieniędzy, ile pożyczymy. Tutaj niestety takiej promocji nie dostrzegłem. Wadą też jest z pewnością ta weryfikacja w różnych bazach dłużników. To by były takie właśnie główne wady tego pożyczkodawcy. Natomiast warto zdefiniować także zalety, tak? Ponieważ może się okazać, że zalety po części wynagradzają poszczególne wady. Jeżeli chodzi o zalety, no to przede wszystkim mamy tutaj Możliwość składania wniosków praktycznie każdego dnia. Wnioski można składać poprzez internet. Weryfikacja odbywa się naprawdę szybko. Firma oferuje chwilówki z niewielkimi formalnościami. AASA umożliwia wzięcie chwilówki na podstawie wyłącznie dowodu osobistego. Dodatkowo w sytuacji, gdybyś miał problem ze spłatą pożyczki w określonym wcześniej terminie, no to tutaj możesz się z łatwością skontaktować z przedstawicielem AASA Polska, aby uzgodnić ewentualne rozwiązanie takiego problemu. Sporą zaletą właśnie AASA jest takie ludzkie podejście do całej sprawy pożyczek. AASA umożliwia po uzgodnieniu ewentualne odroczenie ostatecznego terminu spłaty chwilówki, dlatego tego rodzaju możliwości są jak najbardziej doceniane przez klientów tego pożyczkodawcy. Przejdźmy może teraz do samego procesu wzięcia chwilówki. Wzięcie pożyczki w AASA jest naprawdę proste i nie wymaga specjalistycznej wiedzy. Wystarczy, że przejdziecie do wniosku poprzez wybranie linku w opisie tego filmu. Następnie musicie zapoznać się z ewentualnymi warunkami dotyczącymi oferty, po czym wybieracie kwotę pożyczki, a także okres spłaty związany z ofertą. Po wyborze parametrów pożyczki musicie wypełnić krótki formularz, który powinien zostać uzupełniony w dane, które znajdziecie w swoim dokumencie tożsamości. Po wysłaniu takiego wniosku będziecie musieli zweryfikować swoją tożsamość, wykonując krótki przelew weryfikacyjny na wskazane przez AASA konto. No i po potwierdzeniu takich danych oczywiście otrzymacie pieniądze na konto pod warunkiem, że decyzja dotycząca waszego wniosku będzie pozytywna. AASA zweryfikuje właśnie wasze predyspozycje do wzięcia chwilówki u tego pożyczkodawcy. Zostanie sprawdzona wasza historia pożyczkowa i zweryfikowane zostaną ewentualne wpisy w KRD, BIK i wielu innych bazach pożyczkowych. Jeżeli wszystko będzie w porządku, no to wydaje się, że nie powinniście mieć problemów z otrzymaniem chwilówki w AASA. No i teraz słowem zakończenia. Pamiętajcie, że biorąc chwilówki powinniście zawsze czytać umowy, ponieważ tam macie zawsze podane szczegóły dotyczące ostatecznych postanowień. Ja osobiście, gdybym potrzebował wzięcia chwilówki na wyższą kwotę, no to myślę, że jednym z pożyczkodawców, których bym rozważał, byłaby właśnie AASA. Dlatego jeżeli potrzebujecie pieniędzy na jakiś własny cel, no to myślę, że ten wybór będzie wyborem rozsądnym. Zatem to by były takie główne cechy pożyczki w AASA. Jeżeli udało mi się Tobie pomóc wyjaśnić pewne kwestie związane z tym pożyczkodawcą, no to zostaw polubienie pod tym filmem, a także zasubskrybuj mój kanał, ponieważ w przyszłości pojawiać się będą kolejne odcinki związane z branżą finansową, dlatego jeżeli chcesz być na bieżąco, no to śmiało subskrybuj kanał. Jeżeli macie jakieś spostrzeżenia, no to umieśćcie je w komentarzu. Odpowiem także na różne pytania, jeżeli umieścicie je pod tym filmem. A tymczasem do usłyszenia.